Witajcie, z tej strony Jarol2K, witam was bardzo serdecznie. W końcu mamy Battlefielda 6 Open Beta i czekamy właśnie w kolejce. Moi drodzy, beta właśnie wystartowała od teraz do 10 sierpnia i potem no zostań tutaj, a drugi tydzień od 14 do 17 sierpnia, więc pobierajcie i grajcie. Czemu to się cofa? Proszę tu zostać, to chcę. Czemu? Dobra, ogólnie pograłem już jakieś 2 godziny w tą betę. Grałem też w Battlefield Labsy parę miesięcy temu, wtedy była tylko jedna mapa dostępna i to była chyba to taka bardziej pustynna w Kairze chyba, tak dobrze pamiętam. I sceptyczny bardzo jestem do tego BF-a i to, co tutaj zobaczyłem, nadal mnie nie napawa optymizmem, chociażby... No zacznijmy, dobra, po prostu gdzieś dobijmy, zacznijmy od tego, moi drodzy, albo zacznijmy sobie dominację, szczerze dominacji nie grałem, tylko piechota, dobra, grałem raz, ale dlatego nie grałem więcej, bo nie było ludzi zbytnio, tu pewnie będą ludzie. Moi drodzy, po pierwsze brak wyszukiwarki serwerów, brak serwerów, wszystko jest znowu z badziewnym matchmakingiem, pewnie znowu będzie rzucało na podstawie skilla, co nie jest ciekawe. O, już mamy, widzę, środek meczu, ciekawe. Czyli ktoś musiał wyjść, pewnie mnie wrzuciło w miejsce tego, kto wyszedł. Wyszukiwarka serwerów, chociażby jak chcemy aktualnie, jak chcemy zagrać więcej niż z czterema znajomymi, w sensie ja i trzech innych znajomych, no to, moi drodzy, problem będzie. I to nie taki byle jaki, tylko duży problem, bo za każdym razem możemy próbować się jakoś szukać w tym samym momencie gry i tak dalej, co jest totalnie bezsensownym zamiarem raczej. No to jeszcze po każdym meczu wyrzuca nas z tego serwera do lobby, żeby szukać kolejny mecz z matchmakingiem, co jest absurdalne. W mojej opinii gry takie jak Battlefield to jest obowiązek, żeby miały wyszukiwarkę serwerów, żeby normalnie wszystko było na serwerach, żeby były jakieś mapy, żeby nie mogło wylosować dwóch takich samych map pod rząd, żeby nie trzeba było czekać za tym matchmakingiem, żeby można było zostać z tymi samymi graczami i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że Battlefield Portal część z tych rzeczy rozwiąże, ale moi drodzy, w Battlefieldzie 2042 Battlefield Portal to jest niestety w Battlefieldzie 2042 po prostu portal jest martwym trybem. Można tam tylko co najwyżej zagrać ten hardcore i jakieś expienie na boty i nic więcej. Normalnej gry takiej jak taka nie uświadczycie tam, nie ma graczy po prostu. Już wam to pokazywałem kiedyś, teraz wam nie będę pokazywał, bo bym musiał tą grę pobrać. Mówię, długi jest czas do przycelowania, mam takie wrażenie, że w Battlefieldzie 4 tym Famasem to od razu mogłem od razu napierdzielać, a to jest tak długo jakoś, nie wiem, może mam takie wrażenie. Ogólnie gra jest dynamiczna, no trzeba przyznać, szczególnie to, że mamy ślizgi i tak dalej, i tak dalej, i tak. No i tak sobie umarłem. Kurde, sorry, jak gadam, to nie potrafię się tak skupić, dlatego mam tylko 2-2 na ten moment. Postaram się jakoś zaraz lepiej zagrać. Nikt mnie nie podniesie, nikt mnie nie podniesie, dobra. Przynajmniej szybkie respawny są na tym trybie. O Jezu, nie granatu nie zmieniłem.
Przejdźmy do kolejnej rzeczy, może techniczne, co? Bo jak jesteśmy przy tych technicznych rzeczach, w sumie o technicznych rzeczach będziemy sobie gadać. Optymalizacja i udźwiękowienie. Udźwiękowienie spoko! Gra brzmi spoko. Ja nie mam z tym problemu. I tak zazwyczaj z muzyką sobie grywam. Więc jakiejś tam różnicy nie widzę. A, tu rzuca tam dziwnie apteczkę jak daleko. A, porażka, trudno. Zagramy sobie może jeszcze jednego na innej mapie. Właśnie ta mapa była wtedy, kiedy ja grałem w tych testach. Gameplayu wam nie mogę pokazać, zresztą nic nie nagrywałem, ale mogę wam dawać opinię z tamtego. Wtedy było gorzej. Wtedy było gorzej, była gorsza optymalizacja, gorsza grafika i tak dalej. Teraz i optymalizację, i grafikę poprawili. Dobra, no to dźwięk spoko, to teraz może sama grafika. Grafika szczerze... O, znowu matchmaking i czekamy zamiast grać na nexta, nie? Grafika szczerze jest taka se. W sensie oczekiwania miałem znacznie wyższe. To, co widziałem na trailerach i tak dalej. No i nie wiem, ile będę teraz czekał. No szybciej, szczerze, zauważyłem to, że w tej becie przynajmniej szybciej jak wychodzę do menu ręcznie i znowu czekam na wyjście do menu, jakiś loading screen, muszę czekać. Tylko tak badziewne. Battlelog, wyszukiwarka serwerów to był ideał po prostu. I kliknę dominację i tu mi znacznie szybciej znajdzie tą grę. Ale wygląda na to, że nie tym razem. I właśnie, kurde, to jest ten problem. Byłby ten serwer, wszyscy gracze co byli, może by tam wyszło, nie wiem, z dwóch, czy trzech, czterech, może połowa. Dalej byłby ten mecz, już bym był na następnej mapie w Battlefieldzie 4, już bym grał następną mapę, a tu czekam. I to jest ten problem, moi drodzy, w tym Battlefieldzie. To jest ten problem. Ja wiem, że gry niektóre już tak mają, w sensie idą właśnie w te skill-based matchmaking i tak dalej. Skill-based matchmaking to gówno. Nienawidzę tego po prostu. I ja chcę wyszukiwarkę serwerów, gdzie normalnie dołączam na serwer i sobie gram, gram, gram to, co chcę. Może być wtedy nawet mieszanka trybów, jest społeczność i sami gracze, mogę sobie normalnie spocić się na jakiegoś gracza konkretnie, rywalizować z nim. Nie mam takiego przywiązania dzięki temu i ten pomysł jest po prostu w mojej opinii tragiczny w takiej grze. Rozumiem, na przykład zobaczcie z innej strony, Battle Royale, tam skill-based matchmaking no już ma swoją rację bytu. Czy takie gry jak The Finals, jak najbardziej tam matchmaking jest po prostu obowiązkowy. Ale moi drodzy, nie w takiej grze. Battlefield po prostu jest grą... Wyłączyło... Widzicie? Gadałem cały czas i mi wyłączyło szukanie. Co to kurwa w ogóle jest? Nie wiem, to tragiczny po prostu, moi drodzy, pomysł z tym. I jeszcze w ogóle wszystko jest takie wielkie, zobaczcie. Tu mam takie wyróżnione, ale tutaj muszę jakoś niżej zjeżdżać. No nie wiem, co to w sumie jest. Jakaś strzelnica, tożsamość klas. Tylko takie jakieś wielkie, ogromne, dajcie mi battleloga, gdzie to wszystko mogłem poklikać w jednej jakiejś tabelce, a nie takie jakieś pierdzielenie się. Dobra, zagram normalny podbój, nie będę tutaj wymyślał. Moi drodzy, i tak se czekam i se ekran... O, mój znajomy jest online, świetnie. Teraz tak już sobie czekam z minutę, dwie, bo taki loading screen mam. On mi miga co jakiś czas. Dobra, to jest błąd akurat techniczny, nie? No ale gdyby była wyszukiwarka serwerów, to ja po prostu kliknął ten serwer i bym dołączył. Nie miałbym czegoś takiego jak teraz. I co mam znowu Alt F4 zrobić i czekać, aż ta gra się znowu będzie godzinę ładować?
Masakra po prostu jakaś. Że znowu mi wywali taki error. Ogólnie wcześniej, zanim nagrywałem ten odcinek, jak chciałem odpalić grę po jej wyłączeniu, to mi wywaliło, że muszę komputer restartować, bo nie wiadomo czemu. W ogóle ten anti-cheat to jakieś gówno jest totalne. Już sprawdzałem, cheatów jeszcze nikt nie wymyślił po paru godzinach od wyjścia gry, ale prawdopodobnie i tak te cheaty będą, a ten anti-cheat bardzo ingeruje, bardzo dużo osób ma problemy z chociażby Secure Bootem, żeby go włączyć. Nie jest to, moi drodzy, idealne. Tak jak to, o, 4 studia w ogóle na tym robią. Ripple Effect, DICE, Motive i Criterion, no. A. Kurwa kolejka, no bo musiałem grę resetować, Jezu Chryste. Nie jest rant na Battlefielda. Bo do premiery takie rzeczy, tutaj dużo rzeczy jest do poprawy, nie? Ale wydaje mi się, że już tej wyszukiwarki serwerów nie dodadzą. I to jest coś, co bardzo, ale to bardzo mocno mnie boli. I to może być coś, co przeważy o tym, czy ja tą grę zakupię na premierę, czy nie. Spodziewajcie się na pewno, że coś się pojawi na premierę, bo mam EA Playa, więc jakiegoś tam triala 10 godzin to muszą dać. To coś tam pewnie nagram, może całą kampanię zdążę przejść, albo pogram multika. Wydaje mi się, że kampania będzie głównym celem do przejścia. Natomiast jestem na ten moment dosyć mocno rozczarowany. Myślałem, że po prostu wtedy tych serwerów nie ma, tej wyszukiwarki serwerów, bo mało osób wtedy było w tych testach, nie? A wygląda na to, że nie będzie tej wyszukiwarki serwerów. Uuu, załadowało się w końcu. Kurde, moi drodzy, musiałem jeszcze drugi raz restartować grę, bo coś się znowu skraszowało. Znowu w kolejce czekać. Masakra jakaś. Szczerze, wydaje mi się, że bardzo problematyczny jest ten anti-cheat. Spróbujmy zagrać. Jest pelotka gdzieś? Nie ma pelotki? A to ja pelotka była chyba, nie? Może potem się gdzieś zrespi, nie mam pojęcia. Moi drodzy, podbój, czyli chyba main tryb Battlefielda, aczkolwiek ja jestem i tak większym fanem szturmu, Capture the Flag lub dominacji właśnie. Szczególnie uwielbiam szturmy, nie? To i tak są te pojazdy, ale to jest bardziej taka gra, jest mniejsza liczba graczy. Ja właśnie nie lubię, jak jest za dużo graczy, bo tutaj często się trafi tak, że zabijecie dwie osoby i trzecia ci przyjdzie i już zabije, a ty już nie masz amunicji w magazynku. Jest zbyt wielki chaos i taktycznie tutaj jest mniejszy jakby pole do popisu. Ale dobra, bo te techniczne. Powiedziałem, że udźwiękowienie spoko, nadal to podtrzymuję. Graficznie jest ok, no ja bym to porównał do tego BF-a, co był poprzednio, czy chociażby Delta Force. Ale optymalizacja, w sensie inaczej. Przy tej samej konfiguracji w The Finals będziecie mieli znacznie lepszą grafikę. Znacznie lepszą grafikę z ray tracingiem. Tutaj po prostu optymalizacja, no nie wiem, twórcy po Battlefieldzie 5 zapomnieli chyba, jak się gry optymalizuje.
A skąd on wiedział, że tu jest? No kurde, ja nie wiem, ludzie na słuchawkach grają. Nie ma pelotek na tej mapie? Właśnie na tej mapie były pelotki. Gdzie tu się w ogóle edytuje pojazdy? Bo w sumie i w becie, w sensie w tej alfie i tutaj też nie widzę tego. Gdzie jest edycja pojazdów, moi drodzy? Nie ma edycji pojazdów? Każdy ma to samo? Nie wiem, będę może się powtarzał, ale nie wiem, czy dokończyłem to, co wcześniej powiedziałem, że po prostu, moi drodzy, przy tej samej konfiguracji w The Finals będziecie znacznie lepszą grafikę widzieli. I twórcy po Battlefieldzie 5 niestety, no, nie umiem tak tego silnika dobrze zoptymalizować. To też nie dziwiota trochę, bo wszyscy ci... No Jezus. Wszyscy ci specjaliści od tego silnika poszli do Embarku. Właśnie do The Finals. A teraz po prostu to jakąś zlepką resztek osób ogarniają. Gdzie był ten chłop? Pewnie gdzieś w rogu kampi. Ach, ładnie ręką można szyby wybijać, pięknie. Mamy to w enlisted też. <laughs> Budynku nie ma. Destrukcja otoczenia, no wiadomo, The Finals wygra. Ale tu nie jest najgorsza, ale jest oskryptowana. Wszystko jest jakby wcześniej już zaprojektowane. Nie, ja chciałem apteczkę na X. Się kurde te... Nie wiem. To dużo tych rzeczy. Dużo tych rzeczy. I to mi się nie podoba, że takie kreski są. Jak kilka apteczek w jednym miejscu, to normalnie to tak dziwnie wygląda. I też takie to, o, to tak w ogóle wybija z imersji. Wszystko jest takie, nie wiem. Ja nadal mam taki vibe z Delta Force. Mimo wszystko to nie jest taki Battlefield, jaki, no nie wiem, jakiego bym chciał idealnie. Za dużo jest tych pomocnych rzeczy. Tak może bym powiedział. Wskaźników i tak dalej. A może tu się gdzieś na jakimś punkcie respi ta pelotka. Gdzie ja jestem? Ja jestem 4. Nie wiem. A ta mapa, właśnie ta mapa według mnie aktualnie jest najlepsza. Czekam na ten Brooklyn, będzie w kolejnej becie, tutaj za tydzień. I tam sobie najchętniej bym pograł, bo w The Division dużo grałem na właśnie Nowym Jorku. I tutaj też chciałbym sobie pograć na Nowym Jorku. Szkoda, że tej mapy nie ma. Bo te dwie mapy, ten Kair i chyba Gibraltar, no takie kurde średnie bym powiedział. Ta jest taka typowo battlefieldowa, ta mi się z tym z pasmem Altaju kojarzy. Kojarzycie tę mapę w Battlefieldzie 4 w tym dodatku? Pierwszym? To jest takie pasmo Altaju, bym powiedział. Ja gram aktualnie mieszankę ustawień ultra, ustawień niskich, więc ta gra troszeczkę ładniej wygląda normalnie, ale ja po prostu tutaj sobie gram, żeby mieć te 144 klatki, mimo że mam tylko 100. Więc ta optymalizacja, nie, podkreślam, optymalizacja nie jest idealna. Nie jest tragiczna, ale nie jest idealna. Wydaje mi się, że Delta Force ma lepszą optymalizację. The Finals na pewno ma lepszą optymalizację. Dla porównania, nie? Nie bez powodu tutaj w minimalnych jest 2060 RTX, a nie 1060 jak w innych grach.
Chciałem jeszcze wam jakimś pojazdem zagrać, bo troszeczkę już pograłem różnymi pojazdami. I grając w War Thundera, no mam trochę problemów do tych pojazdów. Ale nie jest też tak źle, nie? To nie jest aż tak źle jak Delta Force, bo Delta Force to ma najgorsze pojazdy. Nie wiem, jak można było tak pojazdy zepsuć w Delta Force. Ale tutaj nie jest też tak fajnie jak w Battlefieldzie 4, w mojej opinii. Pelotkę tylko widziałem, jeszcze nie miałem jej w rękach, bo tej mapy nie grałem tyle. Ale z tego co widziałem, no pelotka ma tutaj 6 pocisków, nie? Jak tym zabić samolot? Samoloty to w ogóle powinny być rakiety. Tu jest Gepard z pelotek. Gepard to jest prehistoryczna pelotka. Powinny być jakieś zestawy właśnie. Takie jakieś same. Coś, co mają na przykład Chiny, byłoby fajne, to War Thunderze ostatnio dodali. Jakiś ADAT, coś takiego. Po prostu coś lepszego. Pancyr. No może rakiety miałyby inne właściwości, ale... What the fuck? Na hita? Masakra. Już mnie podniósł. Pierwszy raz. Jezu, co to są za miejsca? No kurde. Co do menu tutaj tej broni, menu respawnów jest spoko, to mi się podoba. Jest jak w Battlefieldzie 4 mniej więcej. Tu by się jeszcze przydało, który jest w składzie i można sobie tak klikać po swoich, żeby nie trzeba było szukać, który to który, tak na oko, nie? Bo widzicie, to normalnie nie ma wskaźników, kto jest kto. Ten, czy ten zielony, czy ten zielony, kto jest kto. Tu powinna być taka jakby lista rozwijana, znaczy rozwijana, no tu powinno się klikać, jak no w Battlefieldzie 4, no ja... Dla mnie Battlefield 4 był królem chuda tutaj, nie? Wszystko było takie fajne. I teraz jak się klikało Battlefieldzie 4 na przykład tutaj, od razu się przenosiło do granatów. A tutaj no niestety trzeba, pojawia się to samo co tu widzimy, dokładnie to samo, nie? I to wszystko jest takie wielkie. No broń, powiedzmy spoko. I też te wszystkie klasy były tutaj, takie cztery były, cyk, cyk, cyk i to było wszystko. A tutaj trzeba tak klikać po kolei, daleko myszką ruszać. Ja wiem, że to, bo narzekacie, że to pierdoły, ale to są właśnie takie mikro rzeczy, które ładnie zoptymalizują grę, żeby wszystko szybko jak najbardziej działało. No modyfikacje tutaj mamy. Nie wiem w ogóle, czemu trzeba klikać modyfikuj i tu jeszcze raz dostosuj. Za dużo znowu klikania jest w mojej opinii. Tutaj bronie trzeba po prostu nimi grać, żeby odblokowywać nowe rzeczy. O, tu widzę, mamy coś nowego, to sobie wezmę. Poziomy mistrzostwa są. Aktualnie jestem na 9, a gram 2 godziny około tą bronią, no to jakoś to tam leci. O, tu mamy coś nowego. Już mamy zamontowane, to czemu piszę nowe? Coś się pobagowało z tymi nowymi rzeczami. To, co jest nowe, nie jest nowe do końca. Nie ma mojego ukochanego Kojota Reflexa, który jest dopiero, tutaj jest taki jakiś podróbka tego, bo to jest mini Reflex, a nie Kojot. Ale ten będzie najfajniejszy. No tylko trzeba mieć ten 18 poziom, czyli jeszcze 2 razy tyle muszę grać. Spust precyzyjny. Ma poprawia prędkość w półautomacie, czyli czymś, czym ja nie gram. No i tyle. Gadżetów oczywiście są po dwa. Defibrylator i rozstawiana osłona. Inżynier ma trochę więcej ich, bo ma dodatkowo tego Stingera na helikoptery. Szturmowiec ma tylko granatniki.
A snajper ma... O dziwo snajper ma, bo miał nie mieć. Respawn i C4. Czyli tak standardowo jak BF4 mniej więcej, tylko no tutaj miał ten respawn zniknąć. Dobra. Wejdźmy sobie, nie wiem, może technikiem sobie zagrajmy, albo nie, no zagrajmy tym, bo tu dodałem coś nowego. Powalczmy sobie. Wszystkie miejsca są zajęte. Aha. A ktoś ma właśnie tą pelotkę. Jak mieć tą pelotkę, ty? Ja nie rozumiem tego. Bym ją chciał. Spróbuję mu ją podpierdzielić, co wy na to? Na potrzeby odcinku. A, po nogach strzelanie. Nie wiem, jak czułość mam ustawić. Dziwna ta czułość. Tylko czemu on tą pelotką strzela do ludzi? A, świetnie. Proszę nie strzelać do ludzi, to... No, enemy wzięła pelotkę, świetnie. Właśnie to jest głupie w tym. Ludzie tymi pojazdami grają tak, jak nie powinni, bo w ogóle ich tego nie uczy i to jest ten... Jakby nagradzane granie pelotką przeciwko piechocie. Dłużej się apteczkę wyrzuca, to jest dziwne akurat. Kontakt sniper solo. Leży. No same tam jakieś leżaki są, nie? Co to jest w ogóle? Gdzie on tam był? No to spotowanie tu takie... Nic nie siadło! Rozrzut wielki. Ej, to jest ta pelotka, tak? To jest to? Nie, to nie jest to. Co to jest? Okej. Ej, jest ten sam dźwięk przegrzania. No, jakie barachło, ty. Ostatni członek przy życiu. Okej. No to nie jest czołg typowy, to jest taki bardziej, powinien być teoretycznie na piechotę właśnie, taki powietrzny. Czułości tak wyglądają. Czuć trochę wagę tego pojazdu, aczkolwiek czuć też, że jest dosyć lekki, nie? A, to jest to, okej. Dwóch tu jest. Ale punkt jest na piechotę, czy ja tu nawet nie wjadę. Powinny być bardziej high explosive te pociski. No. A, koniec gry, świetnie. Nie, ogólnie też pojazdy, nie można ich w ogóle konfigurować. Nie wiem dlaczego, nie mogę żadnej termowizji wrzucić, nic tu nic nie widać w tych pojazdach, jak jest troszeczkę dymu. Dobra, moi drodzy, w sumie to tyle. Tak wyglądają moje pierwsze, że tak powiem, wrażenia co do tej gry.
Nie jest tak idealnie, jak wszyscy sobie to wymarzyli, przynajmniej w mojej opinii. Jest tak dosyć przeciętnie. Jest na pewno lepiej niż ta beta, co była w 2042 Battlefieldzie, bo chociażby działa tabela, mamy normalnie zabicia, śmierci, asysty i wynik i to jest okej. Ale problemy są, moi drodzy, tutaj jakieś inne. I one są do poprawy jak najbardziej. Według mnie na ten moment najbardziej do poprawy jest wyszukiwarka serwerów, raczej brak. Dajcie mi to, to może będzie lepiej. A na ten moment dziękuję. Ale żal, kamerka się nie nagrywa. Przepraszam, nie zauważyłem, że kamerka się nie nagrywa. A na ten moment dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym jakimś odcinku z BF-a. Pewnie jeszcze z tej bety coś tam na pewno wam nagram. Wbijajcie na live'y, bo live'y pewnie będą z tej bety. Trzymajcie się. Cześć.